Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy piły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, bo od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni i wszystkie maki na
Wydaje się, że wolność, że pokój jest wartością oczywistą. Jest wartością daną nam raz na zawsze. Dobrze jest w takiej sytuacji, w Państwa towarzystwie, zastanowić się nad tym, jak e, ta rocznica powinna w nas budować takie zastanowienie.
Maj jest dla polskich kombatantów, weteranów drugiej wojny światowej, całego narodu miejscem szczególnej pamięci. Na polskich ziemiach rozwijający się bardzo dynamicznie ruch oporu miał szczególne znaczenie militarne. Ginęli bohaterscy obrońcy Poczty Gdańskiej, mordowani byli niewinni mieszkańcy Bydgoszczy.
Przeciwieństwo wolności to przymus, nacisk, agresja.
Czy widzisz ten rząd białych krzyży? To Pola z honorem miał ślub.
Dziękuję. Prawie domu kombatanta. Jest pan przykładem patriotyzmu, ale i zarazem wielkiej pracy. W imieniu prezesa Zarządu Głównego Związku Kombatanckim Krzyżem Pamiątkowym z tej okazji składam. Prosimy o wykonanie wspólnego zdjęcia. Dziękujemy, dziękujemy.
Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy piły polską krew. Po tych makach żołnierz giną, bo od śmierci silniejszy był gniew.
Delegacja Związku Żołnierzy Wojska Polskiego.
Przejdą lata i wieki przeminą.